Dzisiaj polecimy sobie objechać trasę klasyka podkarpackiego, także zobaczymy, z czym będzie można sobie go zjeść w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także pakujemy mandżur, jedziemy, ale dzisiaj nie będziemy jechać na tempo, bo o, ja tu mam cargo temat, śmietana jedzie w plecaku, także dzisiaj będzie wesoło. Czeka nas dzisiaj siedemdziesiąt siedem kilometrów trasy, tysiąc dwieście przewyższenia, natomiast no celujemy dzisiaj w seteczkę z tego względu, że zanim dojedziemy do punktu startu, bo trasa wyścigu zaczyna się w Lubeni, my startujemy sobie z Rzeszowa, dlatego no będziemy musieli trochę dojechać, także celujemy dzisiaj w seteczkę. Mam nadzieję, że będzie fajnie, a dodatkowo teraz jak jedziemy, to właśnie się zorientowali, że akurat przecinamy troszeczkę trasę triatlonu rzeszowskiego, także na szczęście jesteśmy na rowerach, to nas puścili, natomiast samochodem byśmy tu nie przejechali, także piękna niedziela na sportowo w Rzeszowie. <laughs> Pierwsze przygody na trasie, bo w tym momencie jedziemy sobie trochę nieplanowaną drogą, bo no z racji tego, tak jak wspomniałem, że nasza trasa w tym momencie przecina tutaj wyścig, więc nie puszczą nas tędy, aczkolwiek musimy sobie znaleźć teraz jakiś objazd, bo musimy dojechać do Lubeni, a że tak powiem, ta droga była w sumie najkorzystniejsza do tego, żeby to zrobić. Na razie musimy sobie coś pokombinować, mam nadzieję, że nam się to uda, no bo jednak będzie, musimy to zrobić, no co, co nie damy rady, my nie damy rady, także szukamy objazdu jakiegoś. Jak się sprawuje twój cargo sprzęt?
Bardzo dobrze. Prawie go nie czuję, na razie.
Mówisz teraz nowa stylówka szosowa?
<laughs> Nowa stylówka, dokładnie, wiesz.
Wyznaczamy trendy.
W MotoGP mają takie garby, lepsza aerodynamika, żeby była, nie?
A to pod to ubrałeś, ja myślałem, że to cargo.
To tak.
<laughs> No dobra, piękne widoki się pomału zaczynają, aczkolwiek <laughs> trochę nas to demotywuje z tego względu, że no duża część tej trasy, którą w sumie mieliśmy pojechać, żeby tam dojechać do punktu startu, jest wycięta na ten triatlon i, że tak powiem, trochę kombinujemy, żeby tam objechać na ten start, bo no planowaliśmy, że to będzie około dziesięć kilometrów, natomiast już mamy wbite szesnaście i dalej jeszcze nie dojechaliśmy do miejsca, gdzie to się wszystko startuje, także mam nadzieję, że nie wyjdzie nam jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów, kurde, jeżdżąc tymi objazdami. <laughs> Ogólnie tak to się kończy, jak kombinujemy. Tu się skończyła droga, tam jest zjazd, tam też się kończy droga. Ech. Oj tak, po naszych przygodach w końcu wjechaliśmy na trasę, która już zaczyna być trasą klasyka podkarpackiego. No tutaj nadłożyliśmy prawie trzydzieści kilometrów z tego względu, że no ten triatlon jest w Rzeszowie w tym momencie, no i drogi są pozamykane. No i tak na dobrą sprawę nie wiedzieliśmy, którędy on leci, dlatego jechaliśmy, dwa razy się nacięliśmy, że znowu nam drogę przecięło, potem próbowaliśmy jechać, to nam Droga w ogóle się skończyła, no i tak kombinowaliśmy, żeby tutaj dojechać, także w końcu się udało i zaczynamy oficjalnie trasę Klasyka Podkarpackiego. <laughs> Tak wygląda profil trasy, nie wiem, czy to dobrze widać, ale jest dobry grzebień. Właśnie sobie lecimy pierwszy podjazd Klasyka Podkarpackiego, no i tutaj lecimy sobie, jest to podjazd taki na dzień dobry, na rozgrzewkę, jest on na łachu zaznaczony jako na żółty, także zaraz on zobaczę, jest teraz, pokazuję jako trzy i pół do czterech procent, także całkiem przyjemnie się jedzie. No i zobaczymy, co będzie dalej, potem będzie na pewno zabawa, bo szykuję się tych podjazdów kilka, jak widzieliście na profilu trasy. Ja to osobiście najbardziej czekam na ten element, którym są izdebki, bo zawsze tam chciałem na rowerze pojechać, teraz mam okazję. No i tam będą takie piękne serpentynki, na pewno coś tam zdronujemy. <laughs> Jak na razie wjechaliśmy teraz do miejscowości Lecka. No tutaj jest bardzo fajny taki turbo szybki odcinek, bo tutaj na pewno jak wyścig poleci, będzie można się srogo rozpędzić, bo droga jest praktycznie prosta, asfalt jest piękny, także no tutaj będą wykręcane na pewno duże prędkości. Co do początku, no to cały czas jakby, jakby nie patrzeć, jedziemy główną drogą, także na ten moment nie ma co jeszcze za bardzo wam pokazywać, także podejrzewam, że dopiero za parę kilometrów, jak wjedziemy trochę bardziej w dziki teren, to będzie dużo takich ciekawszych widoków, na których się skupimy, żeby wam je po prostu pokazać. Na razie korzystamy, bo fajny asfalt, fajna prosta, także lecimy, ja chowam kamerę i trochę przyspieszamy. W tym momencie właśnie wjechaliśmy do miejscowości Błażowa, wyjeżdżając z Błażowej Górnej. No i w tym momencie już pomalutku zaczynają być fajne widoki. Jak sami możecie zobaczyć, cały czas lecimy główną drogą, także w tym momencie z racji tego, że jednak no trasa nie jest zamknięta, bo lecimy sobie objazd, tu jeżdżą samochody, natomiast no jak tutaj poleci wyścig, no to będzie bajeczka, bo asfalt jest naprawdę fajny, widoki są naprawdę przednie, także no myślę, że to będzie kawał zacnego zjazdu, podjazdu i ogólnie super. Lecimy sobie właśnie drugi podjazd, ten jest już bardziej kąśliwy, bo nachylenie przewyższa niekiedy dwanaście procent, także zaczyna się tu zabawa. Mała przerwa na piciu amciu, a dodatkowo to chciałem powiedzieć, że no my dzisiaj to złamaliśmy wszystkie zasady podręcznika początkującego kolarza, bo tak, ja mam tutaj takie torby, o, ani to aero, ani nic, no ale jakoś ten sprzęt trzeba przewieźć. Śmietana to w ogóle przegiął pałę, bo go jedzie w plecaku, także ja nie wiem. Jak, co ty masz na swoje usprawiedliwienie?
To.
A, no to dobra. No bo właśnie, no niestety, jak się chce robić filmiki rowerowe, no to kurde gdzieś ten sprzęt trzeba wozić. No i na razie cały czas szukamy możliwie najlepszych rozwiązań, kombinujemy, no i po prostu sprawdzamy, co się sprawdza, co się nie sprawdza i tak dalej, i tak dalej, także no zobaczymy. Trzeba to wszystko przetestować, żeby znaleźć najlepsze rozwiązanie podczas jeżdżenia na rowerze. O, no, gość gada, dość gadania, idziemy się napić, coś zjeść i kręcimy dalej. No właśnie wjeżdżamy do miejscowości Konkolówka. No i obczajcie, no tutaj ściganie się w takich kurde miejscówach, no przesztos. Obczajcie, prześlicznie. Tak się właśnie robi content rowerowy. Śmietana tutaj odstawia foteczkę, o tutaj, a Schizo jedzie tam. Pach. I co, wyszło co z tego? No panie.
W rawach się obrobi ładnie.
A teraz czas na kącik matematyczny i trochę humorystyczny, bo stoimy sobie tutaj na szczycie podjazdu i tak sobie patrzymy w ogóle na łachu i wychodzi, że mamy jeszcze sześć podjazdów przed nami. No i co? Schizo, jak to było, nie? Sześć podjazdów dzielone na trzech kolarzy, tak? To wychodzi po dwa piwka na łeb. <laughs> Także, tak, no Śmietana już się tu cieszy, także jak dojedziemy cali i zdrowi i w ogóle jeszcze będziemy mieli siły, to czemu nie? Jakieś tam piwko zero może wejdzie.
No i bez kitu perełka dzisiejszego wyjazdu, czyli serpentyny w Izdebkach, no. Powiedzcie, że to nie jest sztos. No w tym momencie wleciało trochę ujęć z drona. Uff, ale się jaram. Chciałem tu przyjechać po prostu. Jak sami widzicie, strasznie dużo osób tu przyjeżdża i na motorach, i samochodami, bo nie ma się co dziwić. Okolica jest turbo piękna. Ogólnie to sprawa wygląda tak, że przez te wszystkie nagrywki, no i foteczki, to trochę jesteśmy w niedoczasie, bo tak naprawdę mamy przejechane siedemdziesiąt kilometrów, trasy jeszcze drugie tyle, a czasowo schodzi nam strasznie długo, także teraz chyba trzeba będzie sobie trochę odpuścić nagrywania i faktycznie coś przycisnąć z korby, żebyśmy się jeszcze, kurde, wyrobili przed zmierzchem. <laughs> Jeżeli chodzi o trasę taką do przejechania, to jest naprawdę bajecznie piękna. Ale czy chciałbym się tu ścigać? No pewnie nie, bo znając mnie, to ja bym już płuca wypluł na pierwszych dwóch podjazdach. Aczkolwiek jeżeli faktycznie ktoś by chciał się przejechać, to jak na ten moment do tego, co żeśmy przejechali, a nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, to jest naprawdę sztos.
Uhu. I widoków warto.
Pewnie. Czajcie, co się tutaj dzieje. To jest istny w ogóle. Ale tak szczerze, to właśnie kończymy przedostatni podjazd, jeszcze jeden przed nami. Aczkolwiek no, obczajcie, no co się tu dzieje? No w ogóle o taką drogą sobie lecimy, piękny asfalt, w ogóle takie widoki. Jeszcze pogoda dopisuje, no. Byleby tylko łyda ciągle chciała podawać, bo już kurde robi się kiepsko. Kończymy tam, gdzie zaczynaliśmy, aczkolwiek jeszcze nie skończyliśmy traski, tylko właśnie objechaliśmy, można powiedzieć, trasę klasyka podkarpackiego, bo w zasadzie to tak naprawdę no trochę i skończył nas.
Czy klasyk skończył nas? Nie widać mnie, nie widać mnie.
A dobrze, przepraszam. To klasyk też nas skończył, bo jednak kurde, no na ten moment, czekaj, ile ci pokazuję, bo ja nawet nie mam. No właśnie już mamy tysiąc czterysta w nogach metrów przewyższenia, a jeszcze trzeba do domu dojechać.
Mhm.
No i też się właśnie zastanawiamy, czy jechać tak jak normalnie, czy jechać tak jak objeżdżaliśmy, żebyśmy się znowu na trasę, kurde, tego nie wtrynili, także zaraz musimy podjąć decyzję. No i tutaj już nie będziemy, bo tak naprawdę o tamtędy jakbyśmy pojechali do końca, to już byłby w zasadzie tam, gdzie start i tam jest meta, także całą trasę objechaliśmy, no w zasadzie, jak ci się w ogóle podobało?
Nie no, trasa super.
Asfalty naprawdę fajnej jakości, trzeba przyznać, nie?
Na ten rok klasyk będzie spoko, naprawdę. Malowniczo, bardzo fajne tereny. I bardzo dobra jakość asfaltu, bo było bardzo mało takich momentów, gdzie na faktycznie było, no telepało.
No. Tak, to jest prawda, że tak na, il, ile może było, kurde, z dziewięćdziesiąt procent trasy to spokojnie asfalcik i giełka.
Jak nie więcej, no.
Jak nawet nie więcej, no, także... Dobra, czekamy na Bartka, bo akurat my teraz jesteśmy państwo bombiarze i... O.
O, nawet moje wypadło.
A, już lecą pićka.
<laughs>
O tak, daj mnie to. No jednak zdecydowaliśmy, że nie będziemy kombinować. Jedziemy sobie teraz od tego miejsca tutaj na Hermanową, serpentynkami do góry, potem na Tyczyn, no i z Tyczyna potem sobie polecimy do Rzeszowa tą główną drogą, która na pewno nie będzie jakaś tam ciekawa do tego, żeby wam ją pokazywać. Natomiast na pewno zobaczymy się za niedługo na podsumowaniu wszystkiego, jak już dojedziemy do domu. Dobra, zakończyliśmy już dzisiejszą jazdę, także czas na statystyki. W tym momencie mamy tak, tysiąc pięćset metrów w górę, sto dwadzieścia jeden kilometrów. Średniej wam nie powiem, bo się wstydzę, bo jest mała, z tego względu, że nagrywaliśmy i fociliśmy, także zobaczycie sobie na Stravie, kto będzie chciał. No i co? Co można powiedzieć? Na pewno osoby, które pojadą sobie na ten wyścig, to będą ukontentowane ładnymi widokami, tak? Tak, także będą bardzo zadowoleni, jeżeli chodzi o widoki. Naprawdę asfalt jest świetny. Z naszej strony my jesteśmy bardzo zadowoleni, przejechaliśmy się, mam nadzieję, że szoty się wam podobały. No i co? Ja się z wami żegnam, chłopaki też, nie? Żegnacie?
Cześć, hello.
Kurde, bo pod słońce nie widzę, czy jesteście tu, czy nie.
Ładnie będziemy wyglądać.
<laughs> Tak, także z uśmiechem na twarzy dzielmy się tą zajawką rowerową, bo jest wspaniała. No i co? Jak się podobało, łapka w górę. Dla tych, co chcą więcej takich przygód, czerwony guzik subskrybuj. My się żegnamy i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro.